Dawaj, Zocha.
Dobra.
No dawaj.
Tańcuj, tańcuj, dawaj. Będziesz w TVN-ie dzisiaj. Pięknie. I obrocik, Zocha.
Daj ci podtrzymam to.
<laughs>
Nie, bo bez... Nie, nie
No to nie, taka coś.
Dawaj, Zocha, dawaj. Dawaj, Zocha. Pokaż, jak się tańczy. Patrz, jaką masz muzyczkę piękną. No dawaj, Zocha.
Na Bayern Monachium trzeba mieć.
Ta Bayer musi...
Zocha, dawaj.
No.
Jedziesz. No bo nie ma czasu.
Dawaj, bo się muza skończy.
Czekaj, dobrze.
No.
No. Zapal se i jedziemy. Jazda. No, dawaj. 3.
Sofia, Loren.
Jedziemy. Jest. O to chodzi. Tak jest. Dawaj, dawaj, Zocha. Dawaj, dawaj, Zocha.
Adrian.
I obrocik.
Pięknie. Obrocik, obrocik, dawaj, Zocha. O, pięknie.
Okej, gut.
Madonna w Wągru tak nie tańczyła jak Zosia. No.
Madonna znała Zosię, to wymiatała, to wy.
To teraz. No.
Dawaj, Zocha. Jedziesz. I obrocik, obrocik, Zocha.
Jedziemy.
Musi być obrocik.
Zosia, obrocik to jest takie coś.
Obrocik musi być. No dawaj, obrocik.
No.
O, pięknie.
O.
Figurowo.
Dobra, ona i tak kurwa.
I pozdrów widzów jeszcze. Pozdrów wszystkich.
Wszystkiego dobrego, zdrówka, szczęśliwego tańca. Jak to masz?
Nic to jak nie
Pierwszy rozdanie, drugi taniec.
Tak jest.